Cześć. Na pewno zastanawiacie się, jak zainstalować Cubic Chunks na serwerze Aternos. Cóż, w przypadku domyślnego świata jest to jednym wielkim, że tak się wyrażę, gównem, które nie warto instalować, z tego co patrzyłem, bo i tak to nie działa. Eee, ale w każdym razie w przypadku płaskiego świata się to sprawdza. Otóż, co należy zrobić? Możecie spróbować się również z innymi światami typu domyślny, powiększony, płaski, czy tam jakie chcecie. Więc tak, jeżeli macie oryginalnego launchera, to możecie wejść sobie na CurseForge w jeden kropka dwanaście kropka dwa. Wchodzicie do tego folderu, klikamy na Open Folder, tak? I następnie wchodzimy do Saves. Tutaj mamy nasze światy. Musimy oczywiście pamiętać o tym, jak nazywa się świat z uruchomionym Cubic Chunksem na default, czyli default. Nie może być na off, czyli na off, bo to znaczy, że jest wyłączony. I po prostu kopiujecie to. Ja to mam zrobione, ale wy, no, jak będziecie chcieli to, żeby to działało, to będziecie musieli właśnie tak zrobić. Później wchodzimy na stronę Aternos i, i klikamy na, tutaj na świat. Najpierw na świat, e, najpierw na, przepraszam, konfigurację, e, czyli pliki, config. I tutaj mamy Cubic Chunks, Cubic Chunks, czyli dwie konfiguracje. Z tego co pamiętam, zrobiłem tylko to. Otwieramy ją kliknięciem myszy, następnie zaznaczamy. I wszystko to kopiujemy. Robimy to poprzez y, wejście do... Tutaj jest config, tak? Tutaj o, mamy config. Y, I następnie tutaj zjeżdżamy na dół. Możemy kliknąć lewym przyciskiem myszy oraz C. I mamy powolutku Cubic Chunks. Otwieramy to za pomocą notatnika. I to wszystko po prostu wtedy kopiujemy od samej góry do samego dołu. Następnie tutaj z samej góry też to zaznaczamy.
I wklejamy. Po prostu klikając na wklej. Ja to już też mam zrobione. Następnie klikamy na zapisz. Dopiero na końcu klikamy na światy, pobierz. Po, pobierz jest po to, żeby, no tu widzicie, o. O, proszę bardzo. Ja to już mam, więc nie potrzebuję. Yy, usuń z historii. Tak, yy, następnie klikamy na prześlij, ale gdy serwer jest wyłączony. Yy, pokaże nam się fol-, folder. No i tam, gdzie go wkleimy, ten folder, tam wchodzimy na pobrany lub na pulpit. Następnie czekamy, aż się to załaduje do końca. Takie ciemne, czarne ten kolor, który się przesuwa. I jak już to się zrobi, klikamy na serwer, <clears throat> a następnie uruchom. Będzie na zielono uruchom. Bo ja mam uruchomiony, więc, e, wszystko jest ok. No i teraz zobaczymy efekty tego, co zrobiliśmy w następnym